No oczywiście trzeba jeszcze trochę pobiegać, ale to psikusy byku, nie? Bo nie mamy zmiennika. Uwaga! Go!
Śląski! No super, fajna murawa, dobrzy przeciwnicy. Z Małopolski, ze Słowacji i z Czech. Grałem pierwszy raz w takim turnieju, zostałem pierwszy raz powołany na kadrę, bo nasz rocznik dopiero zaczął kadrę.
Chłopcy jak zawsze na pierwszym turnieju mocno przejęci, dużo emocji, trochę zaskoczeni tym poziomem, który się od nich tutaj oczekuje. No i tyle. Na wnioski to będzie czas w maju, kiedy zakończymy cykl czterech turniejów. A z tego co wiem od koordynatora galei, to mamy chyba jeszcze ze dwa dodatkowe aktywności w porównaniu do zeszłego roku. Także ta kadra będzie miała więcej spotkań niż to miała do tej pory i, i dopiero w maju będziemy mówić o ewentualnych wnioskach, kiedy ci zawodnicy wzorem lat ubiegłych będą stanowić kadrę, e, pierwszą kadrę Śląskiego Związku Piłki Nożnej w kategorii U trzynaście. Na pewno jedna konsultacja w listopadzie i dwa turnieje.
Są nowi zawodnicy, nie, nie znamy się. Trenerzy tak podzielili pokoje, żeby zawodnicy nie byli z tych samych klubów w pokojach, tylko z innych klubów, żebyśmy mogli się zintegrować i zapoznać. No i myślę, że trochę się ze sobą zżyliśmy.